Cześć, Daniel z tej strony, więc jeżeli wyglądasz mniej więcej w ten sposób, w dzisiejszym filmiku postaram się Ci pomóc. Więc na samym wstępie określmy sobie, co to znaczy ten skinny fat, czyli chudy i gruby naraz. Więc mamy osoby, które po prostu są bardzo szczupłe, jeżeli chodzi o muskulaturę. Mają bardzo mało masy mięśniowej, są generalnie słabe, ale mają też troszeczkę tkanki tłuszczowej, przykładowo na brzuchu, troszeczkę na klatce piersiowej, na nogach, w zależności od tego, gdzie ta genetyka wysyła tą tkankę tłuszczową. No i teraz te osoby mają wielki dylemat, czy mają zacząć od redukcji tkanki tłuszczowej, czy mają zacząć robić masę mięśniową, ponieważ no, mają ten problem. Ma-, mają te dwa raczej problemy, mają, są chudzi i są grubi naraz, więc w tym filmiku postaram się Wam pomóc i określić Wasz cel, no i oczywiście co z tym zrobić. Na samym wstępie właśnie będziemy musieli określić ten cel, ponieważ wiele osób zacznie sugerować Wam, że musicie zbudować masę mięśniową, duże masy mięśniowej, chociaż ostatnio sobie zdałem sprawę, że nie każdemu na tym zależy. Ktoś chce być dosyć szczupły, podoba mu się ta sylwetka, nie dyskutuję z tym, każdy ma swoje własne ciało i chce wyglądać tak jak chce, chce mieć po prostu kaloryfer, więc chce przejść mniej więcej z tej sylwetki na coś takiego. Chce po prostu być szczupły, mieć fajnie wyrzeźbiony brzuch i tyle. Z różnych powodów nie mi to ocenia. Mamy też drugą stronę medalu, która chce być bardziej muskularna, chce być silniejsza, chce mieć pełniejszą sylwetkę, czyli chce przejść znowu z takiej sylwetki, mniej więcej skinny fat, do takiej sylwetki, czyli po prostu no już wszystkie partie ciała są rozwinięte, jest generalnie silniejszy i taka sylwetka mu się podoba. Więc w tym filmiku sobie omówimy oba te cele, jak do nich dojść i zaczniemy od tej osoby, która chce mieć po prostu wyrzeźbiony brzuch, nie chce być bardzo rozbudowana, ponieważ tutaj sytuacja jest o wiele łatwiejsza. Jeżeli chodzi o kwestie treningowe, takiej osobie oczywiście proponuję trenować mięśnie brzucha, nie żeby spalić tłuszcz z brzucha, ale żeby rozwinąć te mięśnie brzucha, ponieważ na tym Wam zależy, więc tutaj też musimy rozróżnić, jeżeli chcesz trenować mięśnie brzucha, tak jak ja zawsze sugeruję, cztery do pięciu razy w tygodniu, tre-, treningi powinny być stosunkowo krótkie, ale intensywne. Jeżeli chcesz trenować dłużej, mocniejsze, cięższe treningi brzucha, no to wiadomo, że dwa do trzech razy w tygodniu. Tyle Ci powinno wystarczyć, to wszystko zależy od Twojego treningu, który preferujesz. Jeżeli chodzi o resztę treningów, czy to treningi siłowe, kondycyjne i tak dalej, tutaj możesz zacząć po prostu biegać, możesz robić treningi interwałowe, możesz robić treningi sztuk walk, w zależności od tego, czy takie treningi trenujesz, czy nie. Możesz dalej trenować swój sport, w zależności od tego, jaki sport preferujesz. Ja osobiście przechodząc z tej sylwetki, e, do tej skinny, wyrzeźbionej sylwetki, czyli wyrzeźbionej po prostu sylwetki bez większej muskulatury, e, po prostu robiłem treningi kondycyjne z wagą własnego ciała. Były skoki, pompki, przysiady, przeskoki i tak dalej, i tak dalej. Robiłem oczywiście wtedy trening Insanity. Podobne treningi, czyli treningi z wagą własnego ciała kondycyjnie macie też na moim kanale, na dole Wam podlinkuję, żebyście mogli sobie taki wypróbować. Natomiast właśnie zrobiłem formę taką, jaką mam tutaj, na takich treningach. Trening siłowy za bardzo w tym momencie nie istniał, a jeżeli był, to był rzadko, a jeżeli był też, to po prostu był też chaotycznie zrobiony, nie był robiony odpowiednio pod Budowanie masy mięśniowej. I oczywiście zaraz powiem, jak to zrobić dobrze dla osób, których interesuje pełniejsza sylwetka. Nadal szczupła, wyrzeźbiona, ale pełniejsza. Jeżeli chodzi o kwestie żywieniowe, wiadomo, że mały deficyt lub zero kaloryczne będzie tutaj istotne. I tutaj, jeżeli chcecie liczyć kalorie, do czego Was zachęcam, ponieważ będzie to bardziej zorganizowane i zwiększa to prawdopodobieństwo osiągnięcia tego celu, no to lekki deficyt do trzystu kalorii na początek Wam starczy. Im jesteście młodsi, tym bądźcie ostrożniejsi z tymi deficytami, ponieważ młode osoby bardzo często podchodzą do tego bardzo nierozsądnie. Ile razy rozmawiałem z młodymi osobami, które chcą schudnąć, które chcą zmienić sylwetkę i oczywiście zasady są te same, ale niestety często nieotyłe osoby przechodzą na mocne deficyty kaloryczne, na głodówki, niestety tym sobie szkodząc bardzo mocno, ponieważ jesteście w okresie dojrzewania, wasze ciało dojrzewa, potrzebuje składników odżywczych, potrzebuje białka, a później jest problem, jeżeli chodzi o sam wzrost nawet, ponieważ badania sugerują, że to, co hamuje wzrost, nie jest trening siłowy. Powiedzcie rodzicom, że trening siłowy nie hamuje wzrostu, ale hamują uszkodzenia, ewentualnie uszkodzenia kości i tych płytek wzrostu oraz niedożywienie. Więc niedożywienie w tym wieku jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Oczywiście delikatny deficyt do dwustu do trzystu kalorii, jeżeli sobie to wydłużycie oczywiście cierpliwie, powinno być wszystko ok. Ja osobiście sugeruję Wam zacząć od zera kalorycznego i zacząć trenować więcej, po prostu więcej się ruszać, trenować ten brzuch. Jeżeli chodzi o starsze osoby, które są troszeczkę bardziej odpowiedzialne, również też deficyt kaloryczny w zależności od waszego, waszej aktywności fizycznej. Proponuję też zacząć od trzystu kalorii na początku albo dwustu kalorii, żeby nie wchodzić to zbyt agresywnie, nie zniechęcać się pierwszymi głodami i tak dalej, łaknieniami, zachciankami, ponieważ różnie z tym bywa. Jeżeli chodzi o ilość białka, u Was ta ilość białka nie musi być tak duża jak u osoby, która chce budować masę mięśniową, której zależy na budowaniu masy mięśniowej, więc ja bym sugerował od jeden przecinek cztery do jeden przecinek osiem gramów białka na kilogram suchej masy ciała. Tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście nic Wam się nie stanie, jak zjecie więcej. Nie sugeruję jeść mniej, ponieważ jesteście już bardzo aktywni. Przejdźmy teraz do osób, które chcą zbudować pełniejszą sylwetkę. Chcą po prostu mieć ładnie rozbudowaną klatkę, barki, ramiona, e, nogi też oraz oczywiście brzuch. Tutaj sytuacja jest mniej więcej podobna, natomiast trening siłowy będzie grał tutaj bardzo istotną rolę. Teraz osoby początkujące popełniają bardzo duży błąd. Wybierają dużo ćwiczeń, robią dużo serii, dużo powtórzeń, no i niestety to często prowadzi donikąd. Ja zawsze sugeruję takiej osobie początkującej wybrać cztery podstawowe, fundamentalne ćwiczenia, najlepiej ćwiczenia wielostawowe i z tymi ćwiczeniami pracować, progresować. Mamy osoby, które nie są w stanie zrobić dziesięć pełnych pompek. To też jest bardzo dobre ćwiczenie push, abyście mogli zaimplementować do waszego treningu. Jeżeli preferujecie trening na siłowni lub jesteście troszeczkę bardziej zaawansowani, jesteście w stanie zrobić te pompki, zaczniecie robić na przykład treningi ze sztangami, wyciskanie sztangi, wyciskanie hantli. Ponownie bierzecie wyciskanie, to jest wasze pierwsze fundamentalne ćwiczenie. Następnie jakieś ćwiczenie pull, czyli podciąganie lub wiosłowanie. Oczywiście, jeżeli macie taką okazję, jeżeli nie możecie się podciągać, możecie pracować nad e, budowaniem siły do podciągania. Możecie też zacząć od ściągania drążka do klatki piersiowej, na przykład podchwytem lub też nachwytem. Więc macie drugie fundamentalne ćwiczenie push. Okay, mamy push, pull, jeszcze dobrze by było dodać coś na nogi. W tym przypadku bardzo często się poleca przysiad, natomiast ten przysiad ze sztangą nie musi być, nie musicie zaczynać od tego ćwiczenia. Jest wiele problemów, jeżeli chodzi o początkujących z tym ćwiczeniem, czy to brak mobilności, brak techniki, więc jeżeli nie macie osoby, która jest w stanie Was nauczyć i zadbać o to, możecie się czuć troszeczkę zrażeni do tego ćwiczenia i szczerze mówiąc, troszeczkę się nie dziwię, nadal zachęcam do nauki techniki, do analizowania tego ćwiczenia i wypróbowania tego ćwiczenia w regresji, w łatwiejszej wersji, na przykład w wersji goblet squat, czyli na przykład z ketlą lub hantlą, która jest przed nami i wtedy po prostu progresując do przysiadu ze sztangą, zwiększając naszą mobilność, oczywiście zwiększając naszą wiedzę na temat tego ćwiczenia. No i do tego jedno ćwiczenie na ramiona, albo wyciskanie na barki, albo uginanie na biceps, albo na przykład pompki diamentowe e, lub prostowanie łokcia na triceps. Już Wam to określam, jak to może wyglądać w Waszym planie treningowym F B W. Więc wyobraźmy sobie, że bierzemy te fundamentalne ćwiczenia, bierzemy push, pull i jakieś ćwiczenie na nogi, więc mamy trzy podstawowe ćwiczenia. Następnie wybieramy jedno ćwiczenie na ramiona, czy to będą barki, biceps lub też triceps. I teraz, jeżeli wybraliśmy to ćwiczenie, mamy trzy serie w tym ćwiczeniu, na sam początek trzy serie i zostajemy w przedziale powtórzeń osiem do dziesięciu powtórzeń, ok? Wybieramy to na każde ćwiczenie tutaj. W treningu B możecie sobie zmienić ćwiczenia, możecie na przykład na nogi wziąć zakroki lub wykroki, jak zwał, tak zwał. E, możecie sobie wziąć jakąś wersję martwego ciągu, martwy ciąg rumuński z hantlami. To też jest bardzo fajna forma, żeby powoli e, się uczyć tego klasycznego martwego ciągu. E, więc po prostu sobie podmieniacie ćwiczenie na inne ćwiczenie, właśnie push albo, albo pull, albo na nogi. No i zostajecie na początek w tych trzech seriach na jedno ćwiczenie i później możecie progresować, możecie sobie dodać po jednej serii dodatkowo po powiedzmy trzech tygodniach albo dwóch tygodniach na te główne ćwiczenia push, pull i legs. Następnie zostawić sobie na przykład trzy serie nadal na te ramiona, chyba że już czujecie, że możecie zrobić więcej. Więc to by był Wasz pierwszy trening lub pierwsza jakby forma treningu, którą będziecie robić przez pierwsze cztery pięć tygodni. Następnie wiadomo, będą mogły zajść jakieś zmiany. Natomiast z tymi ćwiczeniami będziecie progresować, będziecie się starać zwiększać ilość powtórzeń, będziecie się starać poprawiać technikę, będziecie się starać e, zwiększać ciężar w tych ćwiczeniach, jeżeli jest to możliwe. Jeżeli chodzi o dietę, proponuję Wam zacząć od zera kalorycznego, co oznacza, że jecie tyle kalorii, ile potrzebujecie w teorii, aby utrzymać wagę ciała. Czyli jeżeli obliczycie sobie to wszystko, wiadomo, że wliczacie w to aktywność fizyczną i bierzecie tą wartość, która pozwoli Wam w teorii utrzymać wagę ciała. Dlaczego mówię w teorii? Ponieważ ta aktywność fizyczna może się zmieniać z tygodnia na tydzień i też nie zawsze da się w punkt po prostu w to strzelić, ale poniekąd chcemy celować właśnie w tą wartość. I teraz na przestrzeni tygodni obserwujemy, jak zmienia się nasze ciało. Jeżeli okazuje się, Co będzie bardzo prawdopodobne, że zaczynamy budować masę mięśniową dzięki naszemu treningowi. Zaczynamy zauważać po pierwsze progresję na treningach, po drugie zmiany w obwodach, czyli po prostu widzimy, że nasze bicepsy powoli rosną, stają się twardsze, klatka piersiowa również staje się twardsza, a w pasie zaczyna nam ubywać, mimo wszystko waga się nie zmienia, to znaczy, że idziemy w dobrym kierunku. Pamiętajcie, żeby się nie sugerować tylko wagą, zwłaszcza na tym etapie, ponieważ jest tutaj istnieje duża szansa na rekompozycję, to znaczy, że idzie, że, to znaczy, że budujecie masę mięśniową i spalacie tkankę tłuszczową, więc ta waga może po prostu delikatnie spadać, może wolno spadać, może iść w górę lub może mniej więcej stać w miejscu, więc obserwujcie po pierwsze zmiany sylwetki, po drugie zmiany w e, pomiarach, po trzecie progresję na treningach. Jeżeli chodzi o, o ilość białka, to sugeruję Wam trzymać się w przedziale jeden przecinek sześć grama do dwóch gramów na kilogram masy ciała, beztłuszczowej masy ciała. Więc tak to wygląda. Tutaj macie pierwszą strategię, którą możecie obrać, jeżeli chodzi o osiągnięcie waszego celu. Fundamentalny błąd, jaki widzę u początkujących, to jest wybieranie piętnastu ćwiczeń na jednym treningu i niestety brak progresji w żadnym z nich. No tak to jest, wystarczy wybrać jedne porządne ćwiczenia i powoli progresować w tych ćwiczeniach i wiadomo, po zakończeniu tego bloku treningowego, który może trwać pięć sześć tygodni przykładowo, wtedy jest czas na zmiany, wtedy jest czas na progresję, zmiany ćwiczeń, utrudnienie ćwiczenia, przejście na przykład z goblet squat na przysiad ze sztangą, przykładowo oczywiście. To wszystko z mojej strony, mam nadzieję, że informacje były pomocne. Jeżeli tak, zostawcie łapki w górę, komentarze i oczywiście, jeżeli jesteś tutaj nowy, zasubskrybuj, ponieważ filmików będzie się pojawiać coraz więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia.